Za pojęciem rządowy kredyt dwa procent kryje się tak naprawdę limit, maksymalny limit kredytu w zależności od tego, czy mówimy o gospodarstwie jednoosobowym, czy o małżeństwie bądź parze z, z dzieckiem, czyli o gospodarstwie co najmniej dwuosobowym. W pierwszym przypadku maksymalnym limitem do uzyskanego kredytu jest pięćset tysięcy złotych, a w drugim sześćset tysięcy złotych. Doliczając do tych kwot maksymalny wkład własny, jaki zakłada program, czyli dwieście tysięcy złotych, możemy tutaj posiłkować się i, i rozmawiać o maksymalnej wartości nieruchomości, która będzie się kwalifikowała do rządowego programu dwa procent w wysokości siedemset tysięcy złotych dla um, gospodarstwa jednoosobowego oraz osiemset tysięcy złotych w przypadku małżeństw i par z dziećmi. Jeśli chodzi o ofertę dostępnych mieszkań na sprzedaż, to w maksymalnej kwocie do ośmiuset tysięcy złotych tak naprawdę wybór jest dosyć spory i w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na portalu Otodom dostępnych w tym limicie cenowym było około osiemdziesiąt pięć procent wszystkich ogłoszeń, które mieliśmy. Natomiast kwestią, którą trzeba tutaj poruszyć, jest lokalizacja i metraż, czyli nie w każdym mieście, nie w każdej miejscowości, w której znajdziemy mieszkanie w kwocie do ośmiuset tysięcy złotych, będziemy mogli mówić o tym samym albo podobnym metrażu, który jest oferowany. Jeżeli chodzi o zainteresowanie kredytem dwa procent, to wstępne dane, które widzimy w kilku pierwszych dniach lipca, a także na końcu czerwca, sugerują, że to zainteresowanie będzie duże. Zaczynając od takiego wstępnego pierwszego kroku, jakim jest w ogóle wyszukiwanie danej nieruchomości. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na portalu Otodom nie obserwujemy spadku liczby wyszukiwań w czerwcu, tak jak to miało miejsce w poprzednich latach. Czyli w, w poprzednich latach widzieliśmy, że w czerwcu następowało takie um, wyhamowanie, um, wybieraliśmy się na wakacje, gdzieś mieliśmy w, myśl, w myślach inne sprawy, nie było nam na myśli kupowanie mieszkania. W tym roku widzimy zupełnie przeciwny trend, czyli utrzymująca się wysoka, utrzymująca się wysoka liczba wyszukiwań w kategorii mieszkań na sprzedaż również w czerwcu, co jest anomalią tak naprawdę w porównaniu z poprzednimi latami. Ten sam trend obserwujemy już w dalszych krokach tej ścieżki, powiedzmy zakupowej, czyli w wyświetleniach ogłoszeń, także w odpowiedziach ogłoszeń obserwujemy, że ten wskaźnik utrzymuje się właśnie na podobnym poziomie niż podobnym poziomie co maju, nie, nie widzimy tutaj spadków.
Co ciekawe, w, w danych Otodom Analytics również widzimy spadek w liczbie rezerwowanych mieszkań na korzyść wzrostu w liczbie sprzedawanych mieszkań. Także tutaj niedawno publikowaliśmy informację, że drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pod względem sprzedaży, sprzedanych mieszkań był rekordowy w ostatnim czasie. Natomiast możemy się spodziewać, że drugie półrocze też może tutaj nas no nie zaszko-, nie zaskoczyć, ale zadziwić, jeżeli chodzi o, o wyniki. Czy to może się przełożyć na wzrost cen nieruchomości? Myślę, że do pewnego stopnia należy zakładać taką możliwość. Natomiast to, o czym warto pamiętać, zastanawia-, o, warto pamiętać w trakcie zastanawiania się i rozważania takiego scenariusza na, na rynku nieruchomości, jest fakt, że jest różne rozlokowanie tych nieruchomości w kraju. To nie oznacza, że wszystkie nieruchomości, które łapią się do tego limitu, są zlokalizowane w jednej miejscowości. Tutaj, tak jak wspomniałam, to rozlokowanie geograficzne jest dosyć, dosyć duże. Dodatkowo mówi się o około dwudziestu tysiącach tych wniosków rocznie. Natomiast mogę powiedzieć, że w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w samym, w samym limicie do siedmiuset tysięcy złotych my mieliśmy prawie czterdzieści tysięcy ogłoszeń opublikowanych na naszym portalu. Także w, na pewno będzie lekki wzrost cen, natomiast nie, nie nastawiałabym się tutaj na duże zmiany wynikające wyłącznie z, z tego programu.